Siemano, z tej strony Misiek kropka p l, witam was na odcinku z y, naszej nowej serii y, Skyblocka. Dzisiaj ze mną M G.
No, siema, siema.
Dobra, zaczynamy. I od czego to zaczynamy?
No, ja też.
Gramy tego na serwer... Ale mam lagi. Y, na serwerze... Masz to. Na serwerze Jasiem C, oczywiście link w opisie, serwer non-premium.
Eee, tylko kupcie premium.
No dobra, to wezmę itemy z tego i zrobię koblarkę, bo tylko tego nie zrobię, bo to od nowa wyspę będę mógł.
Dobra.
Czekaj, jak to się robiło? A dobra, już wiem.
Śmiechłem trochę.
Ale nie. Lepiej było chyba w ziemi to zrobić, nie?
<laughs> W dyrcie.
No.
No nie kop pode mną klot.
Lol, glina.
Nie kop pode mną klot.
Wykopią. Tak chyba trzeba było cztery na to.
Mm.
Czekaj, tu się tworzy kobel, tu woda, tu lawa, tu woda, dobra, wiem.
Ech. Ty, ja też wiem, ale nie wiem.
Czekaj, jeszcze jedną kratkę.
Nie ma craftinga, no co to za wyspa bez craftinga?
Dobra. Czyli tu woda.
To jest... Ej, tej tekstur paku nawet nie wiem, co to jest crafting.
O fuck! Yy.
Tak jak jesteś dziecku, da się rzecz. No ja zamiast...
Yy, ma ktoś mm, wiaderko z lawa? <laughs> Nie było tego. Dubel jest na serwerze, to ten youtuber.
Ale to ja zrobiłem crafting.
A kto da to wiaderko? Może kiedyś odda.
Ej, bo tutaj miała być dziura. Tu miała być dziura.
Właśnie wiem. I dlatego zapomniałem o tym.
Ej, bo zrobiłem crafting i o- oni mi go ukradli.
Ale wiesz, że ja mogę dopiero za dziesięć minut, ty będzie musiał tworzyć wyspę.
Co za dziesięć minut?
Ja za dziesięć minut dopiero mogę usunąć wyspę, więc ty musisz. To... Czekaj, ja... Fuck, nie usunę jej. To ty usuń.
Ale po co usuwać?
No bo nie mamy przecież koblarki.
<laughs> Jak no? Ale no, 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 kurde. To czekaj, muszę jedną rzecz zrobić.
No... Fuck. No please dajcie wiaderko z lawa, jak komuś nie potrzebne.
Tylko dzisiaj beka była w szkole o tym koksie, nie?
No. No.
<laughs> Jestem koksem, jestem węglem. <laughs> Było coś takiego, że chyba coś tam mm, nasz nauczyciel obrał, nie?
Ja... Nie, ja żem się go pytał.
A co, że się, nie wiem, coś tam było o koksie. To, to że było coś takiego, że tego.
Ja żem się pytał, czy pali się koksem. Co to jest koks?
I to on powiedział, że koks jest taki rodzaj węgla, nie? <laughs> A myślę takie what the fuck. Jestem koksem, czyli jestem węglem.
Ej, bierz te i ty ze skrzynki.
Co?
Bierz te i ty ze skrzynki. Ale daj mi dyrt. Trochę dyrta daj.
No fuck, no i co mamy zrobić teraz? Dobra, no, no wyspę tworzymy i chyba nagrałem od nowa.
Jedną rzecz.
Co?
Zrobię jedną rzecz. Będzie parkour. Ty szfulu.
Ale parkour. <laughs>
Czekaj, to nie to wszystko.
Fuck.
<laughs> Ciota.
Nie wiem, wszystkie itemy przy sobie. Jak zdobyć lawę? No już chyba, nie wiem, chyba jest sklep może.
To kup. Ty żeś zmarnował, ty kupuj.
Ale nie wiem, czy się da.
Będzie beka odcinek, będzie dobrze.
Nie wiem, czy tego od nowa nie da, taki mam pomysł. Ile jeszcze nagrywamy? pięć minut.
Ej, jak my mamy pod wyspą?
Wiem. To ja zobaczę, coś tu jest jakiś tu, ale może będzie sklep. Ale na P V P to na pewno nie tutaj. Dobra.
Dobra, zrobię parkura. Kto go przeskoczy, dostanie lawę.
To idź na swoją wyspę, stwórz, yy, stwórz wyspę, potem ją usuń i, i tepnij się do mnie.
Czekaj, bo żem skoczył. Jestem minus sześćdziesiąty dziewiąty poziom. Bywa.
O, jest sklep, czekaj, może będzie. Tylko nie wiem, jak tu hajs zarobić. Chyba trzeba coś sprzedać item, które wszystkie straciłem. Wiaderko z lawą, wiaderko z lawą.
A jak się odchodzi z wyspy? Ja wcisnę ukośnik pomoc. Nie ma ukośnik help.
O, jest, lawa za pięćset hajsu.
A ile masz?
Mm, nie wiem, chyba money się pisze.
Zero. O co chodzi?
Ej, jak piszę ukośnik help, to mi pisze, że nie mam dostępu do tej komendy.
To is pomoc chyba.
Czekaj, sprawdzę sobie to.
Mm, o jest. Is y, is delete, is create po prostu. I tam ci stworzy wyspa.
Ale ja chcę odpocząć.
Is czekaj. Is mm, y, is leave, ale A B.
Wiem.
Ja się skoczę, bo mam mało H P. Gracz M G opuści twoje party. Dobra, to od twojej wyspy i zaczniemy po prostu. No to swoje usunę is delete. A, no to muszę. No.
Jest ciemno, ja się boję.
Ale parkour. Dobra, mogę już usunąć wyspę. Usunąłem, dołączam do twojej.
Co
Zaproś mnie. Is add y, Kamonin.
Czekaj, zetnę drzewo.
O, to chłopie, dodaj mnie, bo ja tu nagrywam, a ty nie.
No i? Is, A, D, D, K, A, M, O, N, I, N.
Rękawki. Ist jo in. A muszę... Chyba nie muszę, Island. O dobra. I T P M D G.
Czekaj.
Gdzieś tu jest jakiś parkour. Sklep. Dobra, dzięki. No i widzimy się już <laughs> na nowej wyspie. Dobra, teraz wiem, jak to zrobić.
A to ty coś zastopował odcinek?
Nie. Chyba się nie da zastopować. No ale w tym się da chyba tego. O, czekaj, tu jest. Stworzę to wszystko, odsuń się. Tu tworzyciel idzie.
A! Odkopałeś pode mną. Znając życie, to to zjebiesz.
Spokojnie, ja tu się znam na wszystkim.
<laughs> Kurwa.
<laughs> Jak to brzmiało, <laughs> hyhy, kurwa.
<laughs> Źle!
Tak, tu woda i tu lawa.
No i znowu rozjebiesz.
Czekaj, dam tutaj to, żeby jak ktoś, żeby zablokowało.
Tak kurwa.
<laughs> No sam mówię, że trzeba tutaj. Chyba trzeba tutaj lawę wylać. A no, trzeba było tutaj lawę, czekaj.
<laughs>
Is. <laughs> Jak? Czekaj. Nie, is... Y, create. Dobra, wyspa utworzona i cię tepam od razu się. Is. A, D, D, M, trzy, M, D, M, D, R, Z. Posiada, usuń wyspę.
Czekaj.
I skri, delete. A, już dobra, ja, jak już to zrobię, to już, ja już tego nigdy nie będę tworzył po prostu. I zawsze to umiałem stworzyć, tylko jakoś tak nie gram już często w Minecrafta.
Da się. Dobra, to pierwsze to stwórz.
No już to tworzę. Tworzyciel.
Znowu zjebiesz.
<laughs> Ale była beka. Czekaj, czyli tu lawa, tu woda.
Jest parkour!
Jest, działa. Dobra. Is add d m trzy. Nie to. A już cię dodałem, ty możesz się tepnąć przecież. Chyba.
Nie dodałeś mnie.
To usuń swoją wyspę. Is delete.
Ukośnik i s... L E A W?
Dobra. Is delete. Musi na wyspie być.
Ukośnik i... Ej, chłopie, ja se homo nie ustawiłem.
Na swojej wyspie?
Nie ustawiłem jednak.
A i samo się ustawia w sumie. Dobra, jeszcze zbiorę drewno, albo ty zbierzesz. <laughs> I nagrałem to dziesięć minut. Dobra, zróbmy taki trzydziestominutowy odcinek, mi się wydaje, będzie fajny. Myśli, myślisz, że będzie dobrze?
Mm. Będzie dobrze. Dobra, dodaj mnie.
To, a dobra. I od razu cię tepnę, znaczy ty się tepnij. T P A, C C.
J O N J I N. Ukośnik T P A K. Nie Kacper jakiś. Był Kamonin.
Ty tak tabem przesuwasz.
Kamon. No, tak dla jaj teraz. Był wpadł! Był wpadł.
Dobra, tu ja sobie ustawię tutaj home'a, żeby nie wpaść.
Był. Prawie wpadłem. A ja prawie wpadłem.
Nie fuck, nie set home, nie home, tylko set, set home.
Ja też sobie ustawię ukośnik Z.
Dobra, zbieraj drewno i...
Razem czy osobno?
Co? Razem, osobno.
To dałem razem.
Razem. Nie wiem. Spróbuj tak. Razem.
Chyba mi nie ustawiło. Masz trzydzieści sekund?
Co?
Set home. Dom został ustawiony.
Dobra, tu z- zrobimy... Trzeba było jakąś większą taką tego.
Nie tak. Tak i tak. Zrobię już kilofafa.
Zepsuło się. <laughs>
<laughs> Ja by była beka, nie?
Ja, wystarczy, że chłopie, ja to rozwalę. Kop!
Jeden kobel. I tak rozbudować wyspę, budować wszystkie domy. To tak jak chcę zrobić taką serię na dziesięć odcinków co najmniej.
Ale na sześćdziesiąt dziewięć.
Chyba żebyśmy robili z tego live'y. Bo ja już mam tam ogarnięte w sumie, tak ogarniam już powoli te live'y. Kiedyś może będą.
Co? Nacisk, na, naciskasz, zacznij stream. <laughs>
Nie, to co jeszcze?
Cicho tam.
Masz drewnianego kilofa, zawsze pokopiesz.
Nie chcę. No i spadł!
Co ty będziesz... Co?
Spadł.
Co spadł?
Love na dół.
Serio?
No, tam jest. Patrz, chodź zobacz.
Mogę cię bić? Nie mogę.
Nie, chodź zobacz.
Kurde, no zbugowałem się w koblu.
Chodź, chodź zobacz. Patrz. Tam jest.
<laughs>
Gdzieś spadł.
Dobra, posadź drzewa i trzeba roz... rozwal tego dirta, bo dirt...
Ale nie stać mnie.
Dobra, ty kop, ja tu wszystko ogarnę.
Kop, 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 kop. Kopię kobel fabką wal.
Mam strachę, koleś pisze na czacie.
Chodź jak mi.
Patrzę. Dobra, mamy lód i będziemy mogli nieskończone źródełko zrobić, ale to potem.
Ma, ma, ma ten.
<laughs> Śmiech trochę.
On ma. Co tam pierdoli? Nie zrobisz nieskończonego źródełka.
Zrobię, mam lód jeszcze. A jak wezmę, jak wezmę tą wodę tu i będę, no wiesz.
No i? Tylko jeden. No to weź. Ej, Boże, przez przypadek wykopał.
Czekaj, mam laga. Znaczy ciebie, ciebie zlagowało.
Widać. Nie, ja po prostu chciałem...
A ty stoisz w miejscu. Ja <laughs> tak myślę.
<laughs>
<laughs> O co chodzi, nie? Chcesz jabłka, dam ci połowę.
No i znowu spadło, no patrz.
Nie rzucaj tym, chłopie, jedzonko się przyda.
<laughs>
Dobra, daj kobla, tu muszę rozbudować. Ile nakopałeś? O, szalejesz. Ogólnie ludzie, w sobotę niestety nie będzie tego, bo mam zawody z kosza.
No i tak przegra się.
Nie, gminne wygramy i na basen jedziemy. Daj kilofa. Albo rozkop to.
Co, czym? Czym?
Trzeba to przenieść. Albo to dać tak... Tak, tak koblowo. Za, za...
No szybko rób to, bo chcę kopać.
To czekaj, to... Masz kop, ja to na razie ogarnę.
Kopiesz? O, szalejesz.
Może się obsydian nie zrobił.
Nie zrobi się.
Jest, zrobił się. No i dirt nam się spalił, no.
Chłopie, wiesz jak dirt jest ważne? Potem nie będziesz miał jak robić tego, bo będziesz miał hajsu. Nie, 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 żeby nie wpadł w crafting. Bo drewno. Mhm. Wcale nie wpadł crafting, a masz.
Mam go!
Dobrze.
Złama złamałem. Złapałem chyba.
Dobra. Dajmy gdzieś tu skrzynkę.
Masz, rzucam ci. Wypadł! Nie! Patrz! Patrz, idź po niego, bo spadnie.
Fuck, postawiłem go niechcący. Tu uważaj, temy takie jak spadnę, to wiesz.
A to ja, to ja muszę bez hitów wchodzić.
Lepiej.
Moje pięć jabłek jest na dole.
Ale pierwszy odcinek będzie trochę nudny, bo tu na razie trzeba rozbudować wyspę. O fuck, ale tu jest żelaza.
Trzeba kopać, kopać.
Na razie jed-, dwa widzę.
Gdzie? Kopiemy żelazo! Aj bym spadł.
Tylko nie wpadnij tam, nie wpadnij. Masz kobla, to daj tutaj, tak. Tu.
E, panie, czekaj, ja tam zrobię parkura.
O, złoto. Słuchaj, od jak? Kolejne. Tam węgiel jeszcze widzę. Doskoczę, aby mnie nie cofło tak nagle. Wiadomo, że dirt, no taki niepotrzebny jest, ale na Skyblocku jednak jest potrzebny i to w cholerę. Powiedział, że za bardzo. O fuck. Daj kobla. Nie spadłeś?
Jeszcze nie.
Daj kobla, znaczy daj, no daj kobla.
W skrzynce jest.
To żeś poszalał. Czekaj. No i dirt. Spadł.
Aż nie szanuję.
Dobra, już nam go do skrzynki, bo...
Bym spadł!
Lol, dwadzieścia siedem dirta. Dużo. Potem się sprzeda na te takie, wiesz, na... Mhm, kurde, trzy dirta mi już, cztery dirta mi już spadło.
Spadłbym!
No fuck, ile tego dirta leci?
No bo leci. No i obsydian się zrobi, zajebiście. No mamy obsydian.
Serio?
No.
Nie wierzę ci.
No zobacz.
<laughs> Fajny obsydian. Daj, daj kobla.
No to jest czarne. Ej, bo mam takiego teksturpaka, że to... Tylko tyle mam.
<laughs> Spadł w dół.
No i spadł!
<laughs> Ej, czekaj, nie kop, nie kop, bo tu muszę dirta wziąć i postaw na kop kobla trochę. Bodajże tego kilo tak się opierdzielasz, opie.
Cicho tam. No nie, no spadł!
<laughs> Jaki debil.
No ja ci rzucam, a ty nie łapiesz. No gramy w kosze. A ja i bym spadł do wody. Złapałeś?
Co?
Ja mam rudą w ręce.
Mam rudą, mam rudę w ręce. Ile masz tych rud? <laughs>
Czekaj, ja muszę sobie zmienić tekstur paka.
Gram na dwóch tek- teksturpakach.
Sobie pozwolę wziąć kobla z tego. O fuck. O fuck, spadnę. Nie, nie. Nie, spo spokojnie, to mam wszystko pod, pod kontrolą.
Tak. Ja zaraz spadnę.
O fuck, znowu. Kto temu dirtowi tu pozwolił być? Daj, daj, daj.
Ja.
Fuck. Uwaga. O, dobra. No ile dirta mi wciągnęło. No fuck, ile tu dziur jest.
Mi się, mi się zrobił czarny ekran w Minecrafcie.
Serio? Zaraz ci wyrąbię serwa.
No. Koniec z tym. No, się Minecraft nie chce włączyć.
W ogóle jesteś na serwie? Nie, jesteś.
Co robię?
No stoisz, już cię nie ma chyba.
No nie ma mnie.
No i właśnie już cię nie ma. Dobra, ja tu pokopię, a ty ogarnij swoje problemy z Minecraftem.
Nie, po prostu się wyłączył.
No takie życie.
No ale czy co z tego, czego sam wyłączyłem?
Serio.
No ale cicho, nie mów tego nikomu.
Tu rzeczy się dzieją. Minecraft się wyłącza. Ale będzie, będzie brzydka ta wyspa, ja to czuję.
Cicho tam.
Dobra, nakopię pół staka kobla i tu już... Yy, tego.
Minecraft, Minecraft, Minecraft.
Czemu mapka mi... Nie działa mi mapka, po prostu wszędzie jest pusto i dlatego mi działa, nie ma, nie działa mi mapka. O Boże, tą mapkę powinienem powiększyć, bo ona jest...
No nie zagram sobie już dzisiaj.
Czemu?
Bo, bo dałem tryb wieloosobowy.
Co? Nie rozumiem. To był jakiś żart?
Nie zagram, bo ten... Nie.
LOL, szmaragd mi się zrobił z tego. Ogarnij.
Impost brum.
Chłopie, sko... <laughs> Jak to wyglądało, takie... Kopię, kopię se i tak szmaragd mi nagle wy... wy... O chłopie, nie wiem, czy, ja, czy mi się zbugowało. Chodź tu zobacz.
Biegnę, wiesz. No nie mogę wbić na serwa. Jej!
Dobra, wyspa już jest nasza praca, prawie cała z kobla. Tam potem trzeba diaksy wykopać będzie. <clears throat>
A ty kopiesz.
A nie wykopię tego szmaragd, chyba tylko żelazny można. Chociaż tutaj żelazo gdzieś było.
No.
Nie mogę wejść na serwa, no bo... Bo edytuj.
No dobra, ty masz jeden, ty masz to jedno żelazo?
Nie mogę wbić. No.
To musisz bić. Fuck, żeby mi to żelazo nie spadło, czekaj, bym się cofnął. Mhm. Jest, złapałem. <laughs> Normalnie łapać jestem.
Łapię żelazo.
Nie, dobra, to nie spadnie na pewno.
Ustawienia. Czekaj, bo ja tu zaraz sobie zrobię paczki zasobów. Fyny są gotowe.
Kurde, musi mi dać to żelazo jednak. I tak muszę wykopać tego.
O.
No dobra, wykopuję. Kamiennym się chyba nie da, nie? Szmaragdu. Fajnie to zrobić, że...
Nie da się, nie kop!
Tak już wykopałem. I tak nie musiałem na piecyk mieć kobla. I tak szmaragdy nam się nie sprzedadzą, chyba że do sprzedania. No dawaj mi tego kobla.
Nie mam. No i ten, jak mam wyłączony tekstur paka takiego jednego, to mi chodzi. Mogę wejść na serwer. A jak mam ten, no to nie, no po co? Nie, no po co?
<laughs> Dobra, ile jeszcze nagrywa i ta? dwadzieścia dwie minuty, dobra, jeszcze osiem minut.
Jak będziecie heatować, to zrobimy płatne. To zrobimy premium.
No to jest to.
Więc nie, nie heatujcie.
Nie heatujcie, no to jest, to heatujcie, to jest, heatowanie to jest bardzo zła rzecz.
I koniec.
Ja sobie zrobię kolejnego kilofa.
Nas pani, na, pani nas uczyła, że to n, n, znaczy ściągać.
No.
A ściągać to no może...
Angielski jest zły.
No.
Bo jeszcze żadnej pały nie mam z angielskiego, to jakiś cud jest chyba.
Ja, ja nawet mam jedną.
Zrób tam piecyk i włóż to żelazo i rób skillow od razu. Łap. Topi się.
A!
No dobra, łapiesz. Żeby się prze...
Ale to się zbagowało.
Masz to jedno żelazo?
Jest. Nie, ja mam trzy.
Kurde, jakie lagi są na tym serwie, nie wiem, czy to chyba za dużo osób jest.
Cicho tam, nie ma w...
Robisz ten piecyk?
Gdzie postawić piec?
Nie wiem, koło craftinga tu. Czekaj, żebyś nie wpadł, uwaga. U mnie ludzie też nie było tak często odcinków, bo sobie kupiłem tam parę gier na Xboxa, tak gram se, grywam sobie, dużo nawet.
Mhm.
Trochę lipa.
Ej, ale czym ja mam przepalić? A, de deskami.
Nie, nie, tu gdzieś był węgiel, widziałem. A dobra, przepadł deskami.
Deskami.
A tak żebyś...
Kamery.
<laughs> Z takiej kolanami na ryj. Dobra, już nie marnuj kobla. Co ty masz tu robić? To rozbudowuj wyspę po prostu. Albo zasadź już drzewo, bo ten na nas się sprzyda. Czekaj, ja ci pokażę, jak masz to robić.
O, węgiel <laughs> akurat. Nie przepalaj, nie przepalaj. Nie wyjmij to. Masz tu węgiel. Dobra, tu. Tak. Dirt. Odstęp, odstęp. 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 <laughs> I tu ma, tak ma być. Masz tu połowę dirta, bo, bo czuję, że zginiesz i trochę kobla. To masz sadzonki do posadzenia drzew. Aż dwa drzewa masz. Wiesz, jak nam nie dropnie potem tego? Mm, dobra, myślę, że to jest dobra pora na skończenie tego. Jak nam nie dropnie sadzonki, to nie mamy tego. Będziemy musieli coś sprzedać i tego. No dobra, ja myślę, że to będzie dobry moment na skończenie dwadzieścia pięć mi-, dwadzieścia pięć minut. Dobra. Kończymy?
No.
Myślę, że to jest dobra pora. Po, poza odcinkami nakopiemy sobie tego kobla. Zrobimy jakąś inną tą, zobaczę sobie na jakimś poradniku, jak zrobić taką podwójną albo potrójną, żeby dropiła taka jedna ta z kobla. Kobla.
No to, no to ja wiem, jak to zrobić.
Dobra, ale potem to już zrobimy. Dobra, ja się z wami żegnam z tej strony Misiek kropka p l, dzisiaj był ze mną M G.
No, elo, yo, motherfucker.
Siemanko, zostawcie lajka, zasubskrybujcie nasze kanały. No i udostępnijcie, żeby było więcej wyświetleń, lajków i wszystkiego.
No.
Ja się z wami żegnam, narka.
Siema.